Cześć, witajcie, ja jestem QuereQ, a w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak naprawić błąd, że nie możemy grać multiplayer y, w większości albo w ogóle żadnych serwerów, chociaż mamy premkę. Często tak się dzieje po imigracji z konta Minecraft na konto Microsoft. I teraz tak, pierwsze co musicie zrobić, to odpalić sobie przeglądarkę i wpisać link, który macie w opisie. O, proszę bardzo, tutaj się będzie ładować. E, I teraz tak, co trzeba zrobić? E, Wejść trzeba sobie na swoje konto i się zalogować. Proszę bardzo. Cyk, logujemy się. I dobrze, moi drodzy, jak już jesteśmy, to pokazuje nam się takie tutaj okienko. I teraz tak, co musimy zrobić? Yy, musimy wybrać swoje konto. U mnie to jest takie, kiedyś już dawno założyłem. I trzeba tutaj wszystko dać na zezwalaj, wszyscy, wszyscy, zezwalaj, wszyscy, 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 wszyscy. No po prostu trzeba wszystko dać na wszyscy. I yy, tak samo jak już skończyliście tutaj na prywatność, trzeba dać zabezpiecze-, zabezpieczenia online konsoli, Xbox Series X, Xbox One i urządzeń z systemem Windows dziesięć, ale to działa na wszystko. I tutaj tak samo, zezwalaj, zezwalaj, zezwalaj. I prześlij. Po tym jak to zrobiliśmy, yy, powinno nam już to działać. Mi to zadziałało, więc Wam też powinno. Teraz jedyne co musicie, to yy, zamknąć Minecrafta i odpalić go ponownie i Wam zadziała. Jeżeli Wam pomogłem, zostawcie subika oraz łapeczkę w górę, bardzo mi to pomoże. A ja się z Wami żegnam. Cześć!